Hej, cześć, siemanko, z tej strony Mason i witam Was po raz kolejny na moim kanale. Dzisiaj taki nietypowy vlog, jak sami widzicie. I chciałbym Wam pokazać, co się zmieniło. Nie bez powodu jest ta nazwa C7355. Nie wiem, niektórzy pewnie z Was już zauważyli. Spójrzcie, pisze Zetor i Motorpal, <laughs> czyli nic innego jak czechosłowacka produkcja. Power jest nie bez powodu, ponieważ zwiększyliśmy tutaj moc w nim. Silnik został wyciągnięty z koparki i od dłuższego czasu już o tym myślałem właśnie, żeby przełożyć silnik z Zetora do Ursusa. Teraz będzie fala hejtu, po co, na co. Słuchajcie, kultura pracy silnika oraz kultura pracy w polu jest po prostu nieporównywalna. Nigdy nie braknie Wam mocy. Kolektor nie bez powodu jest nieoryginalny, tak jak wcześniej wspomniałem, kolektor jest od koparki i całkowicie inaczej wyglądał ten cały układ wydechowy. Tak samo pompa przeszła regulację, ponieważ chodziła na takich równych obrotach typowo jak w koparce liniowo. Tutaj została przeregulowana tak jak potrzeba do ciągnika, wkręca się na wyższe obroty. W koparce wiadomo, nie potrzeba aż takich wysokich obrotów. I może po kolei, co się zmieniło. Zmieniła się przede wszystkim pompa cieczy chłodzącej. Założyłem ją od Zetora 7211 z możliwością, jak tam widać, grzania na kabinę. To jest wszystko w fazie prac, także tutaj dużo rzeczy brakuje, które powinny być założone. Kolejna sprawa, no węże wiadomo, ursusowskie, nie ma co zakładać, tam zetorowski przepłacać. Tutaj mamy termostat od Zetora 7211 oraz wentylator nowego typu. Może od początku, co trzeba było przerobić. Tutaj widzicie, jest szpilka, a na dole są śruby. W większości Zetorów i tak dalej były szpilki, przez co te szpilki musiałem powykręcać. Zostawiłem tylko tą i już Wam pokazuję, tą z drugiej strony. Dlatego, żeby łatwo było wprowadzać cały przedni przodek, a reszta jest standardowo na śruby. W Zetorach ten przodek jest dopiero tutaj i tutaj są szpilki i cały przodek tutaj przychodzi. Jest taka po prostu przystawka i cała pokrywa rozrządu się różni. I jak widać, tutaj pokrywa jest od Ursusa C360 założona, bo inaczej tego nie zrobicie. Dodatkowo lekko rozwiercałem na większe M śruby. Wiadomo, każdy tutaj stosuje, znaczy większość mechaników, na odrzutnik. Ja sobie założyłem na Simmering i powiem Wam, że to nie leje. To jest jakiś, nie wiem, <laughs> po prostu czyjś wymysł taki, że to będzie lało. Simmering bardzo fajna sprawa, koło pasowe zetorowskie, zetorowski Zetorowski alternator. Teraz tak, tutaj co się zmieniło? Tutaj oryginalnie w Zetorach starego typu były bąki tak zwane. One stwarzają po prostu bardzo duże opory smarowania. Lepiej sobie załóżcie taki filtr, taka przystawka naprawdę niedużo kosztuje. Ja akurat kupiłem taką razem z silnikiem, więc nic nie musiałem zmieniać. Tutaj w zasadzie tej pokrywy nie potrzebuję, bo mam wlew oleju z tamtej strony. Lecz ja sobie to zostawiłem, bo tutaj jest odma, wiadomo. Mógłbym założyć taką pokrywę, no ale jak jest, nie, w żaden sposób mi to nie przeszkadza. Tutaj mamy przewód od temperatury chłodzącej, cieczy chłodzącej i nie wiem właśnie, jak go założyć. Muszę coś pomyśleć, poprzerabiać, bo tutaj jest wkręcone w oryginalną rurkę i zaspawane. Chyba będę musiał to całe zmienić albo coś po prostu wymyślę, prawda? Dalej, tutaj taka grucha była wielka od cieczy chłodzącej. Ja tą gruchę po prostu odciąłem i założyłem po prostu na to przewód, żeby skrócić, no bez sensu. Ja nie wiem, jak to wyglądało. Aha, od koparki miałem dolot w tą stronę, więc w żaden sposób nie szło tego przerobić i dolot był dosyć wysoko. Więc kolejna sprawa, to musiałem dokupić taki dolot oryginalny od Zetora 7, 7, ile to było? 7245? Co ja gadam? 7745. I w ogóle wszystkie silniki, które są montowane w Zetorach 7011, 7211, 7711, 7745 itp. itd. To jest wszystko ten sam silnik. Tam nie ma nic innego, nic zmienionego. Te same głowice, wtryski, pompa, wszystko jest to samo. Ciekawostka w takich zetorowskich pompach jest tak jakby przyspieszacz, taka doubletowa dawka paliwa. Tutaj wciskamy, nie wiem, czy to będzie widać, wciskamy sobie, dodajemy gazu na maksa i on bez problemu nam zimą, czy też wiadomo, przy jakichś, nie wiem, warunkach atmosferycznych fatalnych elegancko nam zapala. Nie powinien mieć z tym żadnych problemów. Kolejna sprawa, która tutaj jest taką ciekawostką. Silnik jest troszeczkę krótszy, cały blok jest krótszy. Ciężko mi powiedzieć o ile, o tyle może. No nie jest to duża różnica, lecz silnik jest wyższy od Zetora. Sprzęgło wszystko pasuje, wystarczy założyć sprzęgło od 60. Ja sobie założyłem nową tarczę, przy okazji jak wszystko już rozebrałem, to poleciałem krok dalej, powymieniałem łożyska, te od piątego biegu, wiadomo, przelecimy tutaj, wymieniłem sobie WOM, WOM na nowego typu, stary typ, nie wiem co z nim było, ale wałki starego typu pasowały, nowego typu coś nie wchodziły, po prostu może gdzieś był przekoszony na frezie, nie wiem. Już widzicie bolączkę, tu już będzie fala hejtu, urwana śrubka. Cóż, założyłem nowy Simmering, stary Simmering był tyle lat i nie lało, nowy Simmering leje, nie wiem dlaczego, może coś źle zrobiłem, lecz tutaj nie ma filozofii. Tutaj urwałem śrubkę, lecz to jest do wykręcenia wszystko i do zrobienia. Kolejna sprawa, o której chciałem Wam powiedzieć. Tu będzie Wam na pewno wszystko pasować, na śruby tak samo. Z takich przeróbek jeszcze ciekawych. Aha, tak na szybko, bo wszystkiego nie jestem w stanie Wam wymienić. Troszeczkę maskę skróciłem i tutaj jest tak zrobione po prostu tymczasowo, to jest po prostu <laughs> szkoła druciarstwa, można powiedzieć. Nie patrzcie na to, to jest masakrycznie to wygląda. Kolejna sprawa, po to tylko, żeby pojeździć, zrobiłem na szybko rurę dolotową powietrza i dosyć szczelnie to owinąłem, lecz to jest po prostu tylko na teraz fazy testowe. Nie mogę dostać oryginalnej tej rury, przecież żaden problem nie byłby w tym, żeby założyć, po prostu nie ma takich rurek. Jeśli ktoś wie, gdzie można kupić, bardzo proszę, żebyście podlinkowali, bo w różnych sklepach byłem. Kolejna sprawa, z którą się borykałem, to jest przerobienie całego tunelu chłodzącego. Jest deczko szerszy, nie wiem, czy tam zauważycie. Tutaj musiałem go rozciąć i gdzieś o 2 cm, 3 poszerzyć. Większy jest wiatrak, bo mierzyłem. Mogłem założyć stary wiatrak, ale ten bardziej wydajnie dmucha, przez co tunel trochę poszerzyłem. Tutaj oryginalnie w 60 od maski jest poprzeczka. Do niczego jej nie przykręcicie, bo tak jak mówiłem, silnik jest krótszy i ta śruba przychodzi gdzieś w tym miejscu. A maskę chcę założyć nowego typu, ale brońcie Panie Boże, plastikową. Będzie to maska metalowa, która będzie otwierać się cyk do góry. Kolejna rzecz, o której chciałem wspomnieć. Co tu trzeba przerobić, jak taki silnik chcecie założyć. W zasadzie przeróbek nie jest dużo, o których ja tutaj mówię, lecz no, wszystko wymaga czasu i nakładów finansowych. Wydaje się na początku, że niedużo trzeba zainwestować w taką przekładkę, jak kupicie silnik w naprawdę eleganckim stanie. Lecz po wykonywaniu prac w trakcie okazują się dodatkowe koszty, takie pierdoły, pierdoły, uzbiera się. To przerobiłem od Ursusa c360, cały wężyk od wtrysków.
Tutaj był taki podwójny i sobie leciał tutaj w dół do zaworu zwrotnego. Zawór zwrotny tam jak widzicie. Aha, w koparce dosyć wysoko był bak, dlatego nie było tego zaworu zwrotnego. Tutaj mi się paliwo cofało, więc trzeba było dać całą pompę do regulacji i przy okazji, tak jak mówiłem wcześniej, żeby chodził jak typowy Zetor, żeby po prostu wyżej kręcił. Kolejna sprawa to jest obrotomierz. Wężyk od obrotomierza sobie wisi, bo nie będzie Wam pasować na zetorowski, tą całą przystawkę zetorowską od obrotomierza. Dobra, może Wam pokażę, jak Zetor chodzi, a właściwie to już jest Ursus C7355. Nie piszę tak jak każdy 7211, bez sensu. Czyli tak, wciskamy sobie pompę, ten cały nasz starter. Zobaczymy, czy jest na biegu. Nie, nie jest. No i sami zobaczcie. Nie wiem, czy będzie mnie słychać, bo dosyć głośno chodzi. Typowy Zetor. Szukam komina oryginalnego, prostokątnego. Były trzy różne typy kominów. Taka grucha, taki właśnie, czysta rura. No i ten szeroki. Ten szeroki bardzo fajny ma dźwięk. Wszystko śmiga. Może się przejedziemy kawałek, pokażę Wam, jak to wszystko wygląda. Obrotomierz nie działa, tak wspomniałem. Dobra, lecimy. Jak widzicie, ciśnienie na wale 4, 5, no 4,5. Jest to wystarczające.
Co to kurwa za śrubki poleciały? Co to kurwa jest? Słuchajcie, masakra. Z której strony pękło? Z drugiej pękło. Kurwa, poważnie? <laughs> Masakra. No poważnie? True story. Patrzcie, co tu się stało w ogóle. Masakra. To jest hit. To jest właśnie polskie wykonanie kabin. Chociaż nie przyczepiam się tej kabiny, bo kabina jest naprawdę spoko. Sprawuje się fajnie, ale masakra. To jest dramat. <laughs> Dobra, po krótkiej przerwie technicznej lecimy z powrotem. Okej, podsumowując, już jesteśmy na miejscu. Słuchajcie, czy opłacała się ta przekładka? Grono osób powie, że mogłem kupić całego Zetora, sprzedać 60. Do 60 mam sentyment, ponieważ jest u nas od roku 85 bodajże, a jest to 73 rok. W 77 miała przełożony silnik na silnik ten typowy od 60. Nie wiem, co się stało z tamtym silnikiem. Może nie wiem, korba gdzieś bokiem poleciała, nie wiem naprawdę co się stało. Może blok pękł, bo wiadomo, zimy były wtedy srogie, ale ja nie o tym. Powiem wam taką ciekawostkę, skąd w ogóle wziął się pomysł, żeby przełożyć ten silnik. A to dlatego, że kiedyś naładowałem pełną przyczepę żwiru, przyjechałem ciągnikiem do domu i na podwórku dosłownie wyrzuciło mi uszczelkę i zaczęła lecieć woda. Nie wiem, co było powodem, ale z tą uszczelką zdarzało się to dość często, ponieważ głowice były później splanowane, tuleje teoretycznie były równo osadzone, nie były ani za nisko, ani za wysoko. Nie wiem, dlaczego dmuchało non-stop w nim uszczelki. Kiedyś przy dużym obciążeniu przy glebogryzarce też wydmuchało i od tamtego czasu postanowiłem, że trzeba coś z tym zrobić. Więc stary silnik sprzedałem, a stary silnik był po prostu idealną bazą do odbudowy. Dlaczego? Bo był oryginalny wał, nigdy nie szlifowany, nominał.
I po prostu był zadbany, nic nie było po prostu wykruszone czy coś. Nie wiem, dlaczego tak działo się po prostu z tymi uszczelkami pod głowicami. Po prostu nie mam pojęcia. Byłem w międzyczasie oglądać Zetora 7, 7711, bardzo elegancki, resorowany przód, wiadomo, większa wydajność. Niestety nie dobiliśmy targu, więc postanowiłem kupić silnik. Stary silnik sprzedałem, kupiłem nowy, znaczy nowy, no, <laughs> nowy nabytek, prawda? Ale silnik też nie jest młodych lat. Chciałem Wam powiedzieć odnośnie przekładki całej, czy mi się opłacało. Słuchajcie, nowy Zetor, znaczy nowy, no wiadomo, w dobrym stanie, oryginalny lakier, kosztuje około tam oscyluje sobie 30-40 tysięcy z przednim napędem, 45, coś takiego. Mówię w dobrym stanie, ja nie mówię o rupciach. A 60 na dzisiejszy rynek kosztuje około tam 10-15 tysięcy, a ktoś, kto wystawia drożej, to już wiadomo, to są fanatycy. Mówię nadal o ciągnikach w takim dobrym stanie, przyzwoitym, gotowym do pracy. Słuchajcie, przekładka cała się moim zdaniem opłacała. Silnik naprawdę niedrogo kupiłem, części też pokupiłem oryginalne, jak wiadomo, i dosyć dobrej jakości po prostu, bo ja wolę wydać raz, a porządnie niż 100 razy jakieś gówno kupować. Ciągnik, naprawdę ciągnikowi nie brakuje mocy. Cały traktor po prostu w czasie orki nigdy nie ma czegoś takiego jak w 60, że was zmuli. Tutaj będą się koła ryły, będą buksować, możemy lecieć na blokadzie, a on po prostu nie stanie, ten silnik. Ze skrzynią też naprawdę się nic nie dzieje. Dużo osób pisze, że o Jezu, skrzynię zaraz zarżnie i tak dalej. Nie, to jest bzdura po prostu. To jest tylko zwiększenie mocy, jeśli ktoś rozsądnie dawkuje moc, nie, wiadomo, nie pałuje go jakoś na wysokich obrotach, czy coś, naprawdę długo pochodzi wam ten sprzęt. Odnośnie ostatniego mojego filmiku, widzę, że bardzo wam się spodobał. Jest grono łapek w górę, fajne, pozytywne komentarze piszecie, widać, że wam się to podoba, jest około 30 komentarzy, za co serdecznie wam dziękuję. Ja po prostu nie mam czasu na nagrywanie takich rzeczy, ja po prostu dzisiaj znalazłem chwilę. Wiadomo, każdy ma swoje życie. No cóż, ja z wami się już żegnam i powiem wam tylko taką ciekawostkę. To chyba było przeznaczenie, bo od nowości jest w nim kierownica Zetor. <laughs> Dobra, także tyle na dzisiaj. Ja się z wami dzisiaj żegnam. Hej!